Cześć, witam na moim kolejnym filmie. Dziś obejrzymy sobie banknot z P R L u z serii Wielcy Polacy o nominale pięciuset złotych. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Tadeusza Kościuszki, dowódcy insurekcji kościuszkowskiej z tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Data emisji banknotu to piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, więc mamy tu drugą emisję tego banknotu. Podpisy prezes Narodowego Banku Polskiego Witold Bień, główny skarbnik Edmund Banasiak. Jest to seria A E, dwuliterowa w kolorze czerwonym. Jest to pierwsza seria dla tego rocznika. Pan Czesław Miłczak w pierwszym stanie wycenia ją na tysiąc dwieście złotych. Moim zdaniem na aukcji w dobrym gradingu mogłoby osiągnąć spokojnie dwa tysiące, więc jest to jeden z cenniejszych banknotów P R L u z serii Wielcy Polacy. Banknot utrzymany w kolorystyce pomarańczowej, brązowej. Znak wodny w polu niezadrukowanym to orzeł bez korony. Banknot zaprojektował pan Andrzej Heidrich. Na drugiej stronie widzimy sztandar kosynierów z hasłem Żywią i bronią oraz klauzulę: bilety Narodowego Banku Polskiego są prawnym środkiem płatniczym w Polsce. Banknot ten był w obiegu do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Był wymieniany w czasie denominacji na pięć groszy. Ode mnie to tyle. Dzięki za uwagę i cześć.